Jak wygląda proces wdrażania pracowników? Jakie szkolenia odbywa nowy pracownik? O tym dowiemy się z trzeciego odcinka cyklu Akcja Rekrutacja. Występują Żaklina Jaskulska, Metapak, Patrycja Kamrowska oraz Malwina Jaworska, IKEA Industry, Paweł Jośko, kierownik szkoleń technicznych Telemont. Jak wygląda proces onboardingu?
W pierwszym dniu jest to cały dzień szkoleniowy dla nowych osób. Na tym szkoleniu dowiadujemy się o podstawowych zasadach bezpieczeństwa na terenie zakładu, co moim zdaniem jest bardzo ważne, dlatego że powinniśmy dbać przede wszystkim o własne bezpieczeństwo, ale także o bezpieczeństwo innych osób, z którymi współpracujemy. Na tych szkoleniach również są poruszane kwestie zasad, jakie panują w IKEA. Następnie lider produkcji szkoli nas na określone stanowisko pracy, podejmuje decyzję, że jesteśmy gotowi do samodzielnej pracy.
Proces onboardingu w moim przypadku wyglądał nieco inaczej niż zazwyczaj, bo wszystko było prowadzone zdalnie, ale od pierwszego uruchomienia komputera mogłam liczyć na wsparcie mojego przełożonego. Jasno wytłumaczył mi wszystko, co powinnam wiedzieć na swój pierwszy dzień pracy i po przywitaniu się z zespołem, który poznałam już na drugim etapie rekrutacji, mogłam iść na swoje pierwsze szkolenie. Pierwszy dzień pracy wyglądał podobnie jak w większości firm. Na pierwszym szkoleniu została nam przedstawiona struktura organizacyjna w firmie, mieliśmy też szkolenie BHP, ale miałam też czas, żeby na spokojnie zapoznać się z nowym sprzętem, dokumentacją, która jest prowadzona w firmie, jak i oczywiście moim zespołem, z którym będę pracować. Całe to wprowadzenie spowodowało, że bardzo szybko zaaklimatyzowałam się na nowym stanowisku.
W pierwszych dniach pracownik otrzymuje opiekę instruktora, który zaznajamia go z procedurami obowiązującymi w naszej firmie, instrukcjami dotyczącymi produkcji oraz zasadami panującymi w firmie. Następnie zaznajamia go ze stanowiskiem, na którym będzie wykonywał swoje obowiązki.
Jak wyglądają pierwsze tygodnie pracy na nowym stanowisku?
Pierwszy dzień mojej pracy był dniem szkoleniowym. Na dniu szkoleniowym dowiadujemy się, jakie są główne zasady IKEA, jakie powinny panować zasady bezpieczeństwa na zakładzie. Kolejnym dniem jest już dzień, w którym przychodzimy do pracy, gdzie lider produkcji przeszkala nas na stanowisko, jak mamy pracować i tak naprawdę do dnia dzisiejszego zdobywamy doświadczenie zawodowe w tym zakresie, doskonale swoje umiejętności. Moim zdaniem firma IKEA jest pod tym względem przyjazną firmą, dlatego że gdy nowy pracownik przychodzi pierwszego dnia do pracy, może spotkać się z miłą atmosferą w stosunku do swojej osoby. Nie ma tego odczucia, że jest pierwszy dzień w pracy, dlatego że koleżanki i koledzy starsi stażem zawsze udzielają dobrej rady, dobrym słowem przywitają, także pod tym względem jest to bardzo Bardzo pozytywne zaskoczenie jak dla nowych pracowników.
Każdy nowy pracownik na pewno musi się nastawić na naukę, bo wiedzy trzeba przyswoić sporo. Na szczęście dzięki pracownikom Metapack i przygotowanym szkoleniom to wcale nie było takie trudne. Ja osobiście jestem zatrudniona od stycznia i powiem szczerze, że dla mnie cały ten proces przebiegł bardzo sprawnie. Nie było tak jak na studiach, że musiałam uczyć się po nocach, bo wiedza przychodziła naturalnie wraz z kolejnymi etapami szkoleń, a zadania, które dostawałam, były dopasowane do poziomu wiedzy, który miałam i ich trudność rosła wraz z moją posiadaną wiedzą.
W pierwszych tygodniach pracy pracownik pod nadzorem instruktora zapoznaje się z dokumentacją techniczną, z technologią wytwarzania produktu. Spawacze trenują wszelkiego rodzaju spoiny w różnych pozycjach spawalniczych, które są wymagane przez nasz nadzór spawalniczy oraz potrzebne do prawidłowego wykonania naszego produktu. Monterzy natomiast zapoznają się z dokumentacją, poznają procedury oraz całą sztukę montażu i pod nadzorem naszego instruktora następnie wykonują produkty, które później trafiają na kontrolę jakości i kontrola decyduje, czy dany produkt zostaje dopuszczony do dalszej produkcji, czy nie.
Na jakie szkolenia może liczyć nowy pracownik?
Na różnego rodzaju szkolenia, szkolenia jakościowe dotyczące mebli, jakość wydania tych mebli, tak żeby było i to estetycznie i zapakowane, i też oczywiście estetycznie złożone. Różnego rodzaju audytów, też na temat naszych mebli produkowanych, różnego rodzaju szkolenia też z autonomii zespołów z liderami, gdzie są też rozwiązywane różnego rodzaju problemy albo zagadnienia dotyczące naszej firmy, naszych wydawanych mebli, bo oczywiście chcemy jak najlepiej, żeby nasze meble trafiły do każdego domu i żeby były całe ładne i ładnie zapakowane i żeby każdy był zadowolony.
Nowy pracownik w firmie Metapack może liczyć na wiele szkoleń zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Wewnętrzne są prowadzone przez doświadczonych pracowników, którzy świetnie tłumaczą i bazują na realnych przykładach, które zdarzają się w pracy. Zewnętrzne są prowadzone przez dwie platformy online, a również zdarzają się szkolenia wyjazdowe. Wystarczy chęć od pracownika, a firma stara się udostępnić każdą możliwość rozwoju.
Nowy pracownik może liczyć na wszelkie szkolenia, które są mu potrzebne z racji wykonywanych czynności. Między innymi są to uprawnienia do obsługi suwnic i obsługi różnego rodzaju sprzętu, który jest wymagany przy wykonywaniu jego pracy.
Na kogo może liczyć nowy pracownik?
Na pewno nowy pracownik może liczyć na koleżanki i kolegów starszych stażem, na lidera produkcji, a także na mistrza produkcji. Są to osoby, które na pewno odpowiedzą na pytania, które nas interesują, a także rozwiążą problemy. Postarają się rozwiązać wszystkie problemy.
Nowy pracownik w firmie Metapack może liczyć na każdego i to dosłownie każdego, zaczynając od przełożonego przez współpracowników zespołu, a zdarzają się i takie zadania, że może liczyć na pomoc z innych zespołów. Nikt tutaj od pierwszego dnia nie oczekuje, że będziesz wiedział wszystko, więc im więcej zadaje się pytań, tym lepiej. Każdy będzie chętny wtedy pomóc czy wytłumaczyć dane zagadnienie.
Nowy pracownik może liczyć na swojego bezpośredniego przełożonego, czyli brygadzistę, ale także zarówno mistrza, do którego trafia na produkcję po odbytym szkoleniu. Również może liczyć na pracowników kontroli jakości, pracowników nadzoru spawalniczego. Jeżeli jest taka potrzeba i potrzebuje wsparcia, to również instruktor, który prowadził go przez szkolenie, także służy pomocą. No i oczywiście dział HR-ów, który w razie jakichś problemów, kłopotów jest otwarty dla wszystkich pracowników.
W kolejnym odcinku dowiemy się, na jakie świadczenie poza pensją może liczyć pracownik.